Cześć kochani! Dzisiaj postanowiłam nagrać dla Was haul z H and M, jako że robiłam zamówienie wyprzedażowe, bo były bardzo duże przeceny, czasami o siedemdziesiąt procent aż. To myślę, że warto zobaczyć, bo może jeszcze coś uda Wam się z tego upolować. Mam tutaj e, nieotwierany jeszcze worek. Zamówienie zrobiłam w poniedziałek, a e, przyszło mi w piątek, więc w miarę szybko. I chyba w jednym kawałku, bo w H and M bywa czasami tak, że dzielą to na kilka partii. O, pierwsza rzecz, rzuciła mi się jakaś czerwona, więc niechaj będzie. Trochę będę szeleścić. Jest to sukienka na ramiączkach, bo pamiętam, że taką zamawiałam, chociaż tych rzeczy jest trochę, więc nie wiem, czy wszystko będę dokładnie pamiętać. Eee, w rozmiarze trzydzieści osiem, tak, eee, kurczę, ale będzie mnąca z tego co widzę. Taka prosta sukieneczka na ramiączkach. O ile będzie fajna, to będzie naprawdę, znaczy będzie dobra, to będzie naprawdę fajna, z tym, że z tego co już widzę, to ten materiał będzie się miał. I to raczej bardzo, więc no zobaczymy. Odnośnie cen to na dole zrobię Wam linki. Mam nadzieję, że wszystkie rzeczy będą na mnie rozmiarowo w miarę dobre, w sensie, żebym mogła je po prostu, e, przymierzyć i, i zobaczyć, jak w nich wyglądam. No jak się nie wcisnę w coś, to po prostu, e, no nie, nie zrobię wtedy przebitki. O, tu jest taka fajna dziureczka, to nawet nie, nie zauważyłam tego. Jest przewiązywana na biuście. Taka prosta, letnia, była dużo przeceniona. Teraz zobaczę, czy jest jakiś druczek z cenami. No ale o, jest jakaś kartka. Zobaczymy. Jest od razu do zwrotu, a tutaj list przewozowy. No a sukienka, wiecie co, nie widzę tutaj cen. No ale ona nie była droga, myślę, że więcej jak trzydzieści złotych, a nawet bliżej dwudziestu pięciu kosztowała. Okej, więc to będzie pierwsza rzecz. Czerwona sukienka. Następna też sukienka, tym razem taka biała w kwiatuszki. Oni to pozaklejali po dziesięć razy. Utala pisze. Ona była przeceniona z ponad stu złotych na czterdzieści kilka. Jest z takiej miłej tkaniny. No bardzo ładnie się prezentuje. Mam nadzieję, że nie będę w niej wyglądać troszkę ciotkowato. Jest rozmiar trzydzieści osiem.
Zakładana na bok z takiej ale jakby żorżety. Na pewno jest to przyjemniejsza dzianina niż poliester. sto procent bawełny, tak, bardzo fajna by była na upały. No i za ponad stówę była wyjściowo, więc no powiem Wam, że nieźle by było. Mam nadzieję, że będzie dobra. Taka piękna. Lubię w ogóle połączenie błękitu i niebieskiego, e, błękitu i niebieskiego, błękitu i białego. E, mam nadzieję, że mi się poprawi dzisiaj humor. Mam nie za ciekawy po tych zakupach, że coś będzie na mnie dobre. E, kolejną rzeczą jest bluzka, która kosztowała piętnaście złotych, a nawet trochę taniej mi wyszła. Bo miałam chyba pięć procent jeszcze do tych wszystkich wyprzedażowych cen rabatu, z racji tego, że jestem, e, członkiem klubu H and M-u. E, o, pierwsze dodałam sobie do koszyka niebieską w paski, ale potem ją wycofali z koszyka, zanim zdążyłam potwierdzić zamówienie, bo tak szybko znikają te rzeczy na wyprzedażach, więc wzięłam sobie taką zwykłą białą. Mam nadzieję, że nie będzie bardzo prześwitująca, chociaż no zobaczymy najwyżej do cielistego stanika. Rozmiar trzydziesty ósmy, taki troszkę dłuższy rękaw. Zobaczymy, czy to da się zrobić a la Carmen z tego, czy po prostu tak na boczki. No zobaczymy. Bardzo ładna. I też takie naturalne włókno, tylko jak zwykle widzę, że to już nie będzie się bez sprasowania i raczej będzie się dość mocno mięło. Nożyczki odłożymy. O, jak piękny wzór. Właśnie polowałam na tą sukienkę, a nie było wcześniej rozmiarów. Mam nadzieję, że będzie dobra, bo ten wzór po prostu mnie urzekł. Taka, z takiej serii to już mam naprawdę kilka sukienek z H and M-u. Ta była naprawdę niedroga. Mniej chyba jak trzydzieści złotych. Rozmiar trzydzieści osiem. Bardzo fajna. W taką łączkę niebieską, no śliczna po prostu. Okej. Głównie sukienki, bo to była letnia wyprzedaż, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie.
O, kolejna sukienka. Z tego co pamiętam, to chyba Szuś ją pokazywała, ale oczywiście mogę się mylić. Ona była za około dwadzieścia złotych. Przeceniona chyba z sześćdziesięciu, więc dość mocno przeceniona. O, myślałam, że to będzie dzianina, a to jest takie coś a la żorżetowy materiał. Natomiast no fajna, rozmiar trzydzieści osiem na metr siedemdziesiąt. Bardzo fajny, miły materiał, jeszcze z podszewką tutaj na biuście. Więc jakby ktoś chciał, to może nawet bez stanika. To jest taki typ bodycon blisko ciała. Taka miniuwa. Fajna by była do pracy, bo jest dość elegancka. Do tego na wierzch czarny sweterek. No i super. Tą jestem mile zaskoczona, bo jest naprawdę taki mięsisty materiał. Tutaj jest w środku czarna podszewka, więc myślę, że coś z tego będzie, o ile ro-, się wcisnę. Także zobaczymy, jak z tymi rozmiarami. Kolejną rzeczą jest sukienka z wzorem, na który polowałam, ale to ogólnie są drogie rzeczy, bo to ma chyba Diora imitować. Jest to taka łączka palmy i tak dalej, niebieskie na białym tle. To też właśnie różne youtuberki i vlogerki poluj-, znaczy odwzorowywały i chyba Małgorzata Rozenek, czy któraś sławna gwiazda, y, była w takim zestawie. A to po prostu H and M zrobił, e, inspirowane Diorem, tak to nazwijmy, ubrania. I tu była duża też przecena. Wzięłam rozmiar trzydzieści sześć, bo ten fason wydaje się taki oversize'owy, luźny, więc no wcale nie wygląda na trzydzieści sześć, ja bym powiedziała trzydzieści osiem, więc mam nadzieję, że się wcisnę w ten rozmiar, bo nie było trzydzieści osiem, a przecena była bardzo duża. Zobaczycie zresztą w linkach, tutaj jest na łokciach takie wiązanie. Ja bym tutaj na pewno jakiś pasek czerwony na przykład, albo czarny. No zobaczymy, jak się da to wystylizować. Żeby była tylko dobra, no bo akurat ten wzór mi się podoba. Jest takie naturalne włókno. Nie wiem, czy to sama bawełna jest, czy z dodatkiem lnu. Zobaczymy. Mhm, pięćdziesiąt pięć procent len właśnie. A czterdzieści pięć procent wiskoza, dlatego właśnie to jest takie milutkie i byłoby idealne na upały. No, no świetne. Okej. To jest bardzo duży worek, ale dobra, zmieści się.
Eee, tutaj, aha, to są spodenki, jako jedyne spodenki, które trafiły do tego zamówienia, bo ja bazuję w ogóle w mojej garderobie głównie na sukienkach, bo są to, e, fajne ubrania, które no nie trzeba skomple-, kompletować zazwyczaj góry z dołem, tylko od razu się ubiera. O, za dziesięć złotych były mocno przecenione, nie wiem właśnie czy z sześćdziesięciu, czy z czterdziestu, ale dałam za nie tylko dyszkę i wzięłam większy rozmiar, czterdziestkę, to jest na metr siedemdziesiąt, są z dodatkiem elastanu, więc mam nadzieję, że wejdę. Dość mocno krótkie, no ale przydałyby mi się takie zwykłe czarne spodenki za dyszkę. Czemu nie? Dobra. Siup. Teraz będzie spódnica. Jeszcze zostały dwie sukienki. Poszalałam trochę, ale wydałam ponad dwieście złotych lekko, chyba dwieście piętnaście, dwieście dwadzieścia, także nie jakiś mega majątek na tej, e, wyprzedaży. To jest sukienka w rozmiarze trzydzieści osiem. U Karoliny Myśliwiec chyba, która nagrywa vlogi, o ile dobrze pamiętam, widziałam taką sukienkę. E, tylko ona ją jeszcze kupowała, jak nie była aż tak przeceniona, a ja ją za nią dałam chyba około piętnastu złotych, więc czy koło dwudziestu. Więc naprawdę fajna taka sukieneczka, e, spódniczka do białej czy do czarnej bluzki. Albo granatowej najfajniej by wyglądała. No i to rzeczywiście bez prasowania się nie obejdzie. Siup. No i teraz są sukienki, które kupiłam za około trzydzieści złotych, jedną i drugą. Tak jak większość tych rzeczy były naprawdę mocno przecenione. Zobaczymy, co z tego będzie. trzydzieści osiem rozmiar. O, i jest taka, o matko, nie wiedziałam, że tu jest taka dziura. Jak ja tego nie zauważyłam. Zobaczcie. Jest taka mega duża dziura. Hmm. No to powiem szczerze, już nie widzę się w tej sukience, bo ja raczej w takich rzeczach nie chodzę aż tak mocno wykrojonych. Sukienka ładna.
Yy, materiał widzę, żeby się miał, ale ta dziura, no nie. To nie dla mnie, więc no przymierzę, zobaczę, ale no nie będę w niej chodzić, bo to jest ogólnie nie mój styl, źle bym się czuła w tak wyzywającej. Nie wiem, czy ona nie była na modelce pokazana, czy ja po prostu nie zauważyłam i łapłam, bo tania, nie mam pojęcia. Ale z taką dziurą nie będę chodzić. No, dziura była planowana przez producenta, ale przeze mnie bynajmniej nie. Ok, lecimy dalej. No, to jest ciekawy materiał, coś a la pielucha tetrowa, czyli taki przewiewny na lato. Tu już nie ma nieplanowanych dziur, ale obawiam się, że będzie <laughs> wyglądać ta sukienka jak więzienny pasiak. Także, no nie wiem, zobaczymy. trzydzieści osiem, tak jak zamawiałam, tak. Tutaj też jest takie, no jest taka, ale to, to jest, wiecie, to nie zaliczajmy do dziur jakichś nie wiadomo jakich. No, taka prosta, elegancka, ale wygląda dość dużo jak na trzydzieści osiem. No i to już była ostatnia rzecz. E, za zamówienie zapłaciłam lekko ponad dwieście złotych, dwieście piętnaście myślę max. E, zaoszczędziłam dużo, bo tam niektóre były o siedemdziesiąt procent przecenione, możliwe, że aż pięćset złotych wyszło taniej. No nic, zrobię przebitki i Wam pokażę. Zapraszam do subskrypcji i dania mi lajka. Trzymajcie się ciepło, pa pa! No i tak, kochani, chciałam tylko na koniec powiedzieć, że naprawdę część z tych rzeczy to beznadziejna jakość materiału, yy, oraz, yy, prześwitujące tkaniny, także widać mi było bieliznę, no ale sami widzicie, jak to wygląda, dlatego to wszystko przymierzam. Yy, no a niektóre naprawdę, tak jak ta sukienka, super jakościowe, ale ona była mega przeceniona. Także tak czy siak i tak wyszłam na plusie na tej wyprzedaży. Część z tych rzeczy, która była beznadziejna, zwrócę. Trzymajcie się ciepło, pa pa!